Piłkarze W K S u tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem kontynuują zwycięską passę. W sobotę siódmego maja pokonali na stadionie Wosiru Złoczewie Złoczew trzy do jednego i tym samym mogą już powoli rozpocząć przygotowania pod kątem sezonu w czwartej lidze, do której już za miesiąc powinni awansować. Potyczka z mającym dwadzieścia dwa punkty mniej rywalem nie była jednak łatwa i jednostronna. Co ciekawe, goście od początku grali bez najmniejszego respektu dla lidera sieradzkiej klasy okręgowej i już w dwunastej minucie objęli prowadzenie. Przyczyniły się do tego na pewno błędy defensorów W K S u, ale głównie zimna krew i przytomność umysłu dobrze znanego w Wieluniu Dawida Przezaka.
Gratuluję, panie trenerze. Zrobiło się niespodziewanie, czy, czy spodziewanie dziewięć punktów zamiast sześciu przewagi? Yy, tych sześciu można się było spodziewać, prawda? Ale jeszcze dotarł do nas szczęśliwy wynik yy, z Warty.
Na pewno cieszy, ale my mamy patrzeć na siebie, nie oglądać się.
Jakby Kamila Wirę słyszał.
To znaczy, że jest jedna mądrość w drużynie. <laughs> Krótko mówiąc.
Czyli, a może taki przekaz, jak politycy rano dostają.
Przede wszystkim konsekwencja. Konsekwencja i odpowiedzialność i po prostu idziemy po swoje. My już my nieraz żeśmy, krótko mówiąc, coś spartoczyli po prostu, nawet w tamtym sezonie. Dlatego myślę, że dojrzał ten zespół. Przede wszystkim te wzmocnienia, które przyszły, są na ogromny plus, tak? Bo mamy wyrównaną kadrę, że chłopak, który wchodzi dzisiaj z ławki, nie, nie martwimy się tym, że po prostu gdzieś tam go schować czy cokolwiek. I myślę, że dzisiejsze też te kluczowe zmiany były, bo zespół ze Złoczewa po prostu, krótko mówiąc, kondycyjnie troszkę był podjechany.
Ale Złoczewia wysoko postawiła poprzeczkę, zawiesiła poprzeczkę, do między czterdziestą piątą a siedemdziesiątą piątą minutą przebywała praktycznie na waszej połowie. To tak, taki plan był, że żeby się wyszaleli i potem ich dobić?
Krótko mówiąc, jak dobry bokser. Czeka, czeka po prostu, oddaje jeden strzał. Tak? I tutaj myślę, że w piłce nożnej też są szachy. My już tak nie wariujemy jak kiedyś, tak? Pewnie, że dla publiczności to jest fajnie, jeżeli po prostu akcja za akcją. No niestety trzeba po prostu taktycznie się przesuwać, przede wszystkim mądrze pracować przede wszystkim i myślę, że zasłużone przede wszystkim zwycięstwo nasze.
Może bardziej to pytanie powinno być kierowane do Tomka Klimaszewskiego, ale zapytam, no skoro już sześć kolejek do końca, dziewięć punktów przewagi, już można się przygotowywać do sezonu czwartoligowego, nie, nie myślę tylko sportowo, ale organizacyjnie.
To samo właśnie powiedziałem Krzysiowi Krawczykowi. Przede wszystkim ludzi też do działania, tak?
A bardzo trudno o nich.
Bardzo i to myślę, że w każdej dziedzinie sportowej. Ja uważam, że sam Jacku widziałeś dzisiaj, no ta publiczność, wiadomo i ze Złoczewa, ale ja nie pamiętam takich czasów, żeby był taki stadion pełny tutaj, a przede wszystkim ta atmosfera. Wieluń zasługuje na tą czwartą ligę. Wieluń przede wszystkim e, pragnie, to jest trzynaście lat, jeżeli liczyliśmy z Sebastianem, e, była czwarta liga, albo dziesięć, e, musiałbym e, dokładnie zajrzeć jeszcze.
No, zweryfikuję, bo coś mi się wydaje, że mniej, ale dobra, dobra.
dziesięć na pewno. I przede wszystkim Budowanie i niezwariowanie, budowanie na swoich chłopakach. Tu najemników już mieliśmy i później okazało się, że nie ma kto grać, przede wszystkim e, szukanie e, i, i przepraszanie się wzajemne, dlatego nie zmarnujmy tego potencjału. Mamy dużo grup młodzieżowych, które za chwilę mogą gdzieś tam dołączyć przede wszystkim do e, piłki seniorskiej. Mówimy o rocznikach dwa tysiące siódmy, dwa tysiące ósmy, pewnie, że to jest melodia przyszłości, tak? Czy rocznik dwa tysiące piąty, dwa tysiące szósty. Jest tam e, też kilku fajnych chłopaków. Musimy stawiać na swoich. Żeby cokolwiek tutaj było, żeby ludzie przychodzili na stadion, to niestety musi przyjść dziadek, babcia, wujek, bo to jest nasz chłopak, mu tu i wnuczek gra i dlatego ten stadion dzisiaj tak wyglądał.
Rozmawiacie również z Sebastianem, stawiacie sobie jakiś deadline, do, do, do kiedy będziecie prowadzić ten zespół, czy bez względu na wszystko dalej będziecie prowadzić, czy czwarta liga to, to, to już jednak naprawdę trzeba się wziąć też i, i poszukać w tym kierunku, czy, czy jesteście się, czujecie się na siłach i poprowadzić również w czwartej lidze, a może i w trzeciej.
Powiem w ten sposób yy, przede wszystkim, że ten zespół, gdy obejmowaliśmy, nie to, żeby sobie przypisywać przede wszystkim ordery, bo, czy podziękowania, bo to dopiero przyjdzie. Yy, uważam, że ten zespół gra fajnie, z polotem, e, mentalność tych chłopaków się zmieniła, e, przede wszystkim dużo rozmów, e, bo jeszcze nawet wczoraj na odprawie, można powiedzieć, przedmeczowej na treningu powiedziałem, że to się pisze historia z tymi chłopakami. To są sami wychowankowie Wieluńskiego Klubu Sportowego. To są pokolenia po prostu dzisiaj, średnia wieku bardzo młoda jak na taki, na, na, na zespół, nawet na czwartą ligę i tak dalej. Ale na razie nawet nie mówimy o tej czwartej lidze. My chcemy przede wszystkim wygrywać, chcemy się z tego cieszyć, bo mamy z tego frajdę i spotykać się na treningu i ciężko pracować. Co sytuacja...
A wracając do odpowiedzi na pytanie.
Zobaczymy, pożyjemy.
Ta radość spowodowana, którą jeszcze słyszymy, bardziej spowodowana wygraną ze Złoczewią, czy wynikiem, który dotarł do nas z Warty?
Cieszymy się przede wszystkim z naszych zwycięstw. My patrzymy na siebie, nie patrzymy na przeciwników, chcemy z meczu na mecz wychodzić po to, żeby wygrywać, inkasować trzy punkty. Poza pierwszą kolejką, gdzie, gdzie zremisowaliśmy w Brąszewicach, nam się to udaje skutecznie, także cieszymy się jak najbardziej z tego zwycięstwa. No a przy okazji dotarły do nas do...
No ale mieć sześć punktów przewagi, a dziewięć to chyba różnica.
A tak, ale mówię, przede wszystkim patrzymy na siebie, cieszymy się z tych dziewięciu punktów przewagi, ale mówię, patrzymy na siebie, za tydzień już myślimy o kolejnym meczu w Błaszkach.
I ten wynik dzisiejszy nie mówi wszystkiego, bo pierwsza połowa jak najbardziej pod kontrolą, ale tutaj siedziałem bliżej bramki rywala w drugiej połowie i tam się nic nie działo do siedemdziesiątej piątej minuty. Tak was przycisnęła drużyna, która ma dwadzieścia dwa punkty mniej.
Znaczy myślę, że to nie było spowodowane tym przyciśnięciem, mieliśmy swoją koncepcję na ten mecz, nie, nie chcieliśmy się zbytnio odkrywać, wychodzić gdzieś wysoko, woleliśmy poczekać z kontrataku, gdzieś tam e, szukać swoich szans, no i skutecznie nam się to udawało, bo, bo wyprowadziliśmy dwie skuteczne kontry, do tego dołożyliśmy kilka jeszcze, niestety, niestety brakło gdzieś tam dokładności w ostatnim podaniu, ale myślę, że e, ogólnie plan na ten mecz był dobry i co pokazał wynik końcowy, że wypalił, tak, bo wygraliśmy trzy jeden i mamy kolejne trzy punkty.
Taki scenariusz trochę podobny do tego chyba zaległego wjazdowego, bo yy, przeciwnik obejmuje prowadzenie i, i dość szybko odrabiacie straty, wychodzicie na prowadzenie. Ale to wynik taki do koncentracji początkowych minut.
To chyba nie, nie jest jakaś nowa, wasza nowa przywara, którą będzie chciał przeciwnik w następnych meczach wykorzystać.
Nie, absolutnie, absolutnie nie chcemy w ten sposób gdzieś tam budować meczów ani planu na mecz, że, że zaczynamy od jeden zero do tyłu, tylko chcemy po prostu jak najlepiej wchodzić w mecz. No akurat te dwa ostatnie mecze tak się ułożyły, że musieliśmy odrabiać straty. W Brodni się to do przerwy przegrywaliśmy jeden do zera, także, także tutaj nam się udało to szybciej wyrównać i, i, i wyjść na prowadzenie, także, także mówię, troszkę inne te mecze. Z Brodnią w drugiej połowie praktycznie cały czas kontrolowaliśmy ten mecz, mieliśmy bardzo dużo sytuacji, trochę też niewykorzystanych, zawodziła skuteczność. No dzisiaj tych sytuacji takich klarownych mniej, ale myślę, myślę, że też z przebiegu meczu Złoczew więcej sytuacji od nas nie stworzył, także myślę, że zasłużone te trzy punkty, tak, bo jednak my strzeliliśmy trzy bramki, oni jedną.
Czego gratuluję bardzo serdecznie, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Wielunianie spokojnie dowieźli trzy punkty do końcowego gwizdka, a chwilę potem na stadion Wosiru dotarła równie przyjemna wiadomość z Warty, gdzie miejscowa Jutrzenka wygrała jeden do zera z wiceliderem tabeli, rezerwami Warty Sieradz. Tym samym na sześć kolejek przed końcem rozgrywek przewaga lidera nad drugą drużyną w tabeli urosła do dziewięciu punktów.